Wiele osób w internecie powie Ci, że wojsko to kompletna patologia i w ogóle nie opłaca się tam iść, ale co jeżeli powiedziałbym Ci, że to nie do końca prawda? Pewnie w tym momencie zacznie się burza w komentarzach, że jak ja mogę w ogóle tak mówić, skoro wojsko to największe zło. I o ile z niektórymi rzeczami jestem w stanie się zgodzić, to pomyśl, czy w innych zawodach jest wszystko super? Nie ma wywyższających się szefów czy lekkomyślnych współpracowników, z którymi musisz codziennie pracować i wszystkich innych rzeczy, które tak bardzo nam przeszkadzają. Można trafić dużo gorzej niż do wojska i nie mówię tego, żeby jakoś bronić służby wojskowej czy siać propagandę, a jedynie po to, aby rozwieść ten stereotyp, że wojsko to największe zło i trzeba je omijać szerokim łukiem, bo w tym filmie chciałbym skupić się na faktycznych wadach i zaletach wojska oraz swoich własnych predyspozycjach, zamiast odnosić się do opinii pseudoekspertów w internecie. Dzisiaj przedstawię Ci faktyczne wady i zalety służby wojskowej, abyś zrozumiał, że armia jest dla ludzi, ale niekoniecznie dla wszystkich. Także oglądaj do końca, aby dowiedzieć się, czy jest właśnie dla Ciebie. Zacznijmy od wad, a pierwszą i najważniejszą chyba z nich moim zdaniem jest możliwość faktycznego udziału w jakiejś wojnie. Żyjemy w czasach niepewnych. Europa na przykład zastanawia się, czy nie wysłać wojsk na Ukrainę. Na razie nie ma oczywiście takich planów, ale nie wiadomo, co będzie dalej. I o ile obrona ojczyzny może faktycznie wydawać się bardzo szlachetna, tak musimy liczyć się z tym, że możemy zostać wysłani na misję, na której również możemy zginąć nie za swój, ale za obcy kraj, co jest chyba największą wadą służby wojskowej. A skoro już oglądasz ten film do tego momentu, zapraszam Cię na mój serwer Discord, bo to właśnie tam możesz dowiedzieć się więcej o wojsku, napisać do mnie lub do innych członków, lub nawet z nimi porozmawiać, jeżeli miałbyś jakieś problemy związane z wojskiem. Link zostawiam w opisie. Drugą wadą jest wieczne podporządkowywanie się pod kogoś. Trzeba wykonywać nieraz bezsensowne rozkazy dowódców. Jak to jeden z moich widzów napisał, gdzie kończy się logika i sens, zaczyna się wojsko. I czasem faktycznie może tak być, ale jakby się głębiej zastanowić, czego byś nie zrobił i tak w życiu pojawią się sytuacje nielogiczne, których nie da się przewidzieć. Jeżeli faktycznie te rozkazy mają zadecydować o życiu twoim lub innych, faktycznie musisz zadziałać jak najbardziej możesz, aby nic nikomu się nie stało. Ale w normalnych warunkach niewiele możemy na to poradzić. Kolejną wadą jest duża presja i stres związany z wojskiem. To jest zawód tylko dla najsilniejszych emocjonalnie. Praca ta jest momentami bardzo stresująca i niebezpieczna. Dlatego wojsko nie jest dla każdego. Więc jeśli myślisz, że to cię przerasta, to lepiej nie iść do wojska. Jeśli jednak czujesz, że dasz radę, możesz spróbować, ale wpierw dobrze się nad tym zastanów. Za dużo jest, szczególnie młodych osób, które traktują wojsko jak zabawę. No i oczywiście kolejna wada, czyli do jakiej jednostki trafisz. Może być tam normalnie, a może być tam faktycznie kompletna patologia.
Bo tej kwestii nie da się w stu procentach wykluczyć. Dlatego polecam popytać, jakie jest w danej jednostce osoby, które faktycznie tam były. I to najlepiej kilka, żeby zasięgnąć więcej opinii. Tylko nie piszcie na jakichś grupach dla żołnierzy, bo przeważnie są to grupy hejterów wojska i napiszą ci, że armia to największa patologia i to jedyne, czego się tam dowiesz. A jeżeli naprawdę nie znasz nikogo z danej jednostki, możesz poszukać na moim serwerze Discord albo na innych grupach, ale napisz tylko, że szukasz osoby z danej jednostki i że prosisz o kontakt na priv i dopiero tam sprecyzuj, o co chodzi i poproś o podanie jakichś argumentów za i przeciw, bo naprawdę nie chciałbyś trafić do złej jednostki. Na lekkomyślnego dowódcę czy nienormalnych w cudzysłowie kolegów z wojska niestety można trafić, dlatego z tym trzeba uważać. No dobra, tyle o tych wadach. Myślę, że wymieniłem te najważniejsze, które musisz znać i musisz być ich świadomy, zanim przystąpisz do służby. Teraz porozmawiajmy o zaletach. Przede wszystkim jest to służba w obronie ojczyzny. I teraz pewnie odezwie się ktoś w komentarzu, co ty pieprzysz, jaka obrona ojczyzny. Bo wiem, że dla ogromnej liczby osób nie będzie to miało znaczenia, jaka wartość kryje się za stwierdzeniem obrona ojczyzny. Więc kieruję te słowa do tej garstki osób, dla których istnieją chociaż podstawowe wartości. Bo to właśnie dzięki żołnierzom, tak, żołnierzom, nie politykom, którzy walczyli za naszą wolność, mogę w ogóle nagrywać ten film i nagrywać go po polsku. Oraz dzięki którym, co po niektórzy mogą pisać te hejterskie komentarze pod filmami, przy czym nawet przez myśl nie przejdzie, że coś im się stanie. To właśnie każdy pojedynczy żołnierz, a były ich tysiące, setki tysięcy, a może nawet miliony, wywalczyły nam niepodległość, której tak często nie doceniamy. Ale to właśnie ich dzieło. I już samo to, że możesz nosić polski mundur, powinno być dla ciebie zaszczytem. I piszcie co chcecie, ale to jest naprawdę wielka wartość, za którą tak wielu oddało życie w przeszłości i dalej oddaje. Dobra, ale przejdźmy do bardziej przyziemnych spraw, bo styl życia żołnierzy jest jaki jest, ale za to jest jedna zaleta, z którą zgodzi się większość osób. Emerytura. Po piętnastu latach służby już możecie przejść na emeryturę i za każdy rok służby więcej rośnie ona o dwa i sześć dziesiątych procent. Nie będą to oczywiście ogromne pieniądze, ale już w wieku czterdziestu lat y, lub nawet mniej możecie żyć y, w miarę stabilnie z comiesięcznymi dochodami. Poza tym sam klimat wojska. Wiele osób świetnie odnajdzie się w wojsku, bo niektórzy z nich pasjonują się takim właśnie stylem życia. Na pewno takie osoby mogą się tam świetnie odnaleźć, bo będą po prostu w swoim świecie. Dlatego dla niektórych osób wojsko będzie świetną drogą rozwoju i może łączyć pracę z pasją.
Poznasz tam również wielu nowych ludzi, jednych lepszych, drugich gorszych, ale w wojsku to swego rodzaju braterstwo. Oprócz chamstwa i nienawiści, o których już pewnie słyszałeś, w wojsku da się zawiązać przyjaźnie i oczywiście to nie znaczy, że masz mieć każdego za kolegę, bo to nie o to chodzi. Lepiej znaleźć wąskie grono, ale naprawdę zaufanych ludzi, a będzie ci się tam po prostu lepiej pracowało. Oraz nauczysz się tam taktyki, nauczysz się strzelać i dowiesz się wielu innych przydatnych rzeczy, których w życiu nie nauczyłbyś się jako cywil, albo musiałbyś za to zapłacić. A to, czy te wady przeszkadzają ci na tyle, żeby nie dołączyć do wojska, to już twoja sprawa. A niektórym wadom da się zapobiec tym, co niektórym sprawia naprawdę wiele trudności, czyli po prostu myśleniem. A jeżeli czegoś nie dopowiedziałem, a chciałbyś poinformować o tym innych, zapraszam do kulturalnej dyskusji w komentarzach lub na Discordzie. A jeżeli film Ci się podobał, zostaw subskrypcję i do zobaczenia w następnym materiale.